Cześć wszystkim, witam. Dzisiaj zrobimy sobie tą obiecaną orkę, tutaj taką popołudniową. Wyciągniemy sobie, tak jak mówiłem, Fendta 1050. To wcześniej go trochę opłukamy, bo jest po ostatniej robocie dosyć brudny, nie miałem czasu go nawet umyć, także go trochę opłukamy i tak się obrudzi, no ale zawsze będzie to lepiej wyglądało, bo jest po prostu w strasznym stanie. I tylko go opłukamy, podpinamy pług i bierzemy się za robotę. Mam nadzieję, że poprzedni filmik się spodoba z wywozu obornika. Tak jak mówiłem, zostawiajcie komentarze, łapki, polecajcie kanał. Ja mówię, zawsze się odwdzięczę za to samo. Dobra, błyszczy się. Także wsiadamy. Jeszcze sekundkę. Ustawimy sobie i bierzemy się, panowie, za robotę. Cofniemy sobie, o. Obornik wywieziony, to i rozrzutnik się spokojnie zmieścił i brama się będzie teraz 100 razy lepiej otwierała. Powolutku. Cofniemy sobie. Nie zaczepili, dosyć duży, też tak go ustawiam gdzie tylko mogę, żeby miejsca dużo nie zajmowało. Otworzymy bramę i patrzcie, teraz przy otwieraniu bramy nie ma problemu, że brama wpada albo na rozrzutnik. No powiedzmy, widzicie? Jeszcze musimy wywieźć. Przeliczyłem się trochę, czyli ją trochę przymkniemy. Jeszcze jednak tego obornika trochę przybyło, jest za dużo, także... Ale to już poza odcinkiem sobie po wywożę, nie będę zanudzał tymi samymi odcinkami, tymi samymi akcjami. Zakręcimy sobie i jedziemy. O, tutaj oczywiście mój ulubiony koń pociągowy Fendt. Powiem wam, że maszyna... O, za szybko. Mogliśmy sobie jakiś obciążnik założyć do przodu. No ale trudno, może damy radę bez. Nie pomyślałem, bo mówię, taki dosyć... Dawał sobie radę bez, ale przy dużych prędkościach widzę, że go rzuca trochę z tym pługiem, także będziemy sobie tu wolniej jechali trochę, bo powiem wam, że no, jestem zdziwiony. Zobaczcie, bo nie pamiętam, którym tu się pług obraca. B. Obrócimy sobie pług od razu. I zaczniemy sobie od tej strony. Oreczkę. Dobra. Żebym go nie odpiął, tylko opuścimy. I jedziemy. Zobaczymy, jak to będzie szło. Super, to trzeba trochę wyjeżdżać bardziej jeszcze w trawę, bo dużo jest tego. Całkiem fajnie sobie ten traktorek radzi z tym pługiem, praktycznie jakby nie miał w ogóle, nic by nie ciągnął, tylko na przyszłość muszę pamiętać właśnie, żeby zakładać do niego obciążnik, powiem wam, bo z reguły bardzo często robiłem tak, że nie zakładałem tego ciężkiego pługa.
I rzadko kiedy do ciężkich maszyn zakładałem jakiekolwiek obciążniki. Dobra, już. Dobra, to jest dosyć ciężko. Obrócimy sobie pług, to jest obrotowy, także można sobie jeździć miejsce przy miejscu, nie trzeba naokoło. Chociaż też jest czasem wygodnie. A też jeszcze muszę sobie jakiegoś pługa właśnie poszukać. O cholera, widzicie, pomyliło mi się, nie to. Nie ta wajcha, dobra, jedziemy. Muszę jeszcze sobie poszukać jakiegoś pługa takiego, <laughs> nie wiem, pięcioskibowego też, ale takiego może nieobrotowego. Zobaczymy do tych pozostałych traktorów. Miałem mały trzyskibowy, ale sprzedałem z racji tego, że no nie oram raczej tymi małymi traktorami, także, bo to długo idzie, ciężko, także typowo jeśli w ogóle robię orkę, co gdzie orkę zacząłem dopiero niedawno robić, bo z reguły tylko kultywacja, nie chciało mi się orki robić. Ale no jak się przeora, to się przeora. Także obecnie nie posiadam żadnego małego pługa i też druga sprawa, że te pola są dosyć duże, to by było bardzo, bardzo długa robota na jakiekolwiek tutaj. A będziemy musieli sobie zrobić poprzeczniaka, żeby tyle nie jeździć, zobaczymy. Dobra, puścimy i jedziemy. Piszcie, jak tam wam się Fendt podoba, do niego mogę również polecić link. Mówię, też jest na full skrypcie. Wszystko ruchome, bardzo fajny traktor. Kolor może mieć standardowy zielony, może być tam black design. I taki błękitny. I chyba jeszcze jakiś, ale nie pamiętam, musiałbym zobaczyć do sklepu, jaki on tam ma do wyboru. Ale ten mi się jakoś tak spodobał. Taka perełka na gospodarstwie. <laughs> Także zobaczymy, przeoramy sobie, nie będę tam was też zanudzał długim filmikiem, ale trochę jakąś orkę sobie zrobimy. No i mówię, na pewno jeszcze się pojawi jakiś filmik ze żniw. Ale nie wiem, czy właśnie nie jakiś już ze żniw, może rzepaku jakiego, nie rzepaku, tylko słonecznika, z inną przystawką, no nie wiem. Powiem wam, że muszę pomyśleć. Ile pomysłów, tyle wiecie. Co chwila to jakiś nowy pomysł na akcję mam. Poza tym miałem robić inną akcję, zaraz mi coś wpadnie do głowy, robię inną akcję, także to jest taki ruchomy. Nie nagrywam żadnych serii, bo nie lubię, nagrywam sobie po prostu tak tutaj z życia swojej farmy, tak, swojego gospodarstwa, jak i ze swoich prac, tam wam pokazuję, co robię. Nie chce mi się robić serii. Jest dużo serii, dużo youtuberów, dużo lepszych sobie nagrywa serię, także są ciekawsze, nagrywają w kilka osób, wiadomo, że jak się w kilka osób nagrywa, to wszystko fajniej wychodzi, rozmowy między sobą i w ogóle to wszystko lepiej idzie. A tutaj jak samemu się nagrywa, to wiadomo. No i co, może, nie wiem, robimy tego poprzeczniaka? Nie, może jeszcze objedziemy, zobaczymy z tym poprzeczniakiem. Tutaj mi się fędzior o nic nie zaczepia, także...
I jeszcze raz podziękuję wszystkim za 60 subskrypcji, bo naprawdę na taki kanał, mikrokanał jak ja posiadam, takie filmiki, które wrzucam, to jest wielkie osiągnięcie i tutaj mówię, chcę dążyć, żeby osiągnąć 100 subskrypcji, to będzie naprawdę jak na mnie na początek, to co nagrywam, to jest... Naprawdę będę bardzo zadowolony, także polecajcie mój kanał, łapkujcie, subskrybujcie. Ja również staram się, to polecam inne kanały i w ogóle każdego zawsze odwiedzam, ktoś u mnie jest, odwiedzam również. Także nie zostaje to bez odpowiedzi. Jak chcecie, możecie kliknąć dzwoneczek, będziecie mieć zawsze jakieś filmiki nowe na bieżąco, jakieś tam akcje. Na pewno będą wpadały też krótkie akcje bez głosu, jakieś to na pewno, bo nie zawsze mam czas nagrywania z głosem, także będzie tego bez głosu bardzo dużo jeszcze nagrywanego. Musimy to poprawić, bo nie lubię, jak zostają takie. Dobra. Pole też idzie tak w miarę równo, także... Że całkiem nieźle idzie i pewnie tutaj mówię, pewnie posiejemy soję albo jakiś słonecznik. Zobaczymy, bo też by się trochę przydało słonecznika. Też w całkiem niezłej cenie jest, także, bo tutaj jeśli chodzi o owies, pszenica, to cena jest taka, żeby trzeba było bardzo, bardzo dużo pól tego siać, żeby to się zarobiło. A porównywałując to dwa pola soi, to dają mi dużo więcej zarobku niż, nie wiem, niż dosłownie niż 5-6 pól pszenicy. Niestety w takiej cenie jest, jakiej jest i obraca się, pług obraca. Piękny ten pług. Cofniemy tylko, żeby tu pola soi nie zawadzić, bo mówię, bez tego obciążnika, mówię wam, największy błąd, że nie założyliśmy obciążnika. Na drugi raz muszę zakładać obciążnik, bo po prostu masakra. Ale mówię, zwiodło mnie to, że duży traktor, mówię, założę, pług nie będzie, a tu jednak ciągnie. Tutaj też kilka osób mnie pytało, czy zagramy na multiplayerze. Wiecie co, z każdym z was chętnie bym zagrał, nawet z wieloma osobami, ale niestety czas mi na to nie pozwala. Teraz mam akurat trochę urlopu od pracy, także mogę sobie ponagrywać, a na multiplayera no nie mam czasu. A chętnie bym zagrał, mówię, spróbował nawet na tym swoim gospodarstwie wziąć sobie kogoś tak do pomocy, żeby jakąś fajną, taką fajne odcinki ponagrywać, bardzo, bardzo, ale no nie mówię nie, może w przyszłości. Jestem jak najbardziej za. Jak tylko będę miał taką możliwość, taki pomysł, to dam wam znać, nagramy sobie może kiedyś z jakimiś tam widzami. Jeszcze raz wszystkich pozdrawiam, swoich oglądających, naprawdę dzięki za te 60 subskrypcji, za te łapki w górę. Gdzie już tu poszło pole, nie tak i zostają, ale no trudno, to sobie już tam takie miejsce zostawimy, może jeszcze tutaj wyślemy pracownika z kultywatorem, zobaczymy, bo czasami jest tak, że jednak kultywator musi przejechać jeszcze. Zastanawiam się też nad tutaj akcją ziemniaki, żeby Zasadzić ziemniaki, zrobić sobie jakąś akcję ze zbierania ziemniaków, tylko tak jak mówię, miałem tą kopaczkę Anny, no i po prostu był problem z wysypywaniem na te mniejsze przyczepy, tak jakby nie widziało w ogóle, że może sypać. Wielki problem miałem z tym. No o siniak tam sobie wrócicie, jakbyście chcieli zobaczyć na poprzednich odcinkach, to chyba jest nawet, że musiałem tą większą standardową przyczepę tu z gry wziąć, bo nie chciało mi za nic sypać na te mniejsze przyczepy. W 15 była fajna kopaczka właśnie Anka, że od razu cięła też, nie ogławiała, nie trzeba było ogławiarki najpierw robić, tylko od razu sobie kopała, zbierała, także było super. No tu nie mogę takiej znaleźć. Jak ktoś ma taką jakiegoś linka do takiej kopaczki Anny, że od razu też łęciny usuwa, że nie trzeba wcześniej, to podrzucajcie, będę bardzo, bardzo wdzięczny. Tyle szukałem i nie mogę znaleźć. Dlatego jakąś tam akcję robiłem też z kopania ziemniaków na tych standardowych kopaczkach. No ale tu jednak jakby była standardowa Anka, to by byłoby się podpięła jakąś tam 12-24 albo Kristala i by się takie zrobiło w polskim klimacie kopanie ziemniaków, albo nawet jakąś 60, tak, na mniejszym polu. No ale zobaczymy, no muszę coś popatrzeć, no tyle poprzeszukiwałem. O, widzicie, co on robi bez obciążników? O. Nie, będzie trzeba na drugi raz obciążnik zakładać, bo to jest masakra. Jest proste pole i co szybciej trochę ten, to go rzuca jak nie wiem. A, całkiem nieźle idzie. Jeszcze tu mamy raz, tutaj raz, dwa pola soi. I jeszcze może któreś tam pole tutaj kupimy, albo gdzieś może trochę, to jest dosyć duża mapa, może gdzieś trochę dalej w oddali kupimy jakieś pole, żeby jakiś był taki fajny wyjazd na jakąś akcję tutaj, tak, że jedziemy sobie, załóżmy jakiś tam kawał po mapie, bo są naprawdę tutaj fajne pola, jeszcze takie na nierównościach też, że trzeba takimi polnymi drogami jechać. No nie, tragedia jest bez obciążnika, już mam mało zostało, także już nie będę teraz wracał po obciążnik, ale pewno sporo osób zwróci uwagę, że powinien być obciążnik i będzie miało rację. Nie no, bardzo fajnie ten Fendt się prezentuje. Też bardzo dużo tutaj używałem Masseya, bo bardzo mi się spodobał też Massey Ferguson. Też bardzo, bardzo dużo roboty robił. Chyba ma najwięcej motogodzin przejechanych w ogóle z tych wszystkich moich traktorów. No i teraz po Masseyu oczywiście Jelonek jest bardzo dużo też do prac wykorzystywany, bo jest bardzo, bardzo fajny sprzęt. Żeśmy tu do stawu nie wjechali przez ogrodzenie. Obrócimy sobie pług i zobaczcie, o. I jest problem, bo jak się cofa, podnosi cały traktor do przodu. Do góry, do przodu, Boże, co ja gadam. Dobra.
Na kolejne akcje, nie wiem, może zrobimy sobie właśnie jakieś żniwa tego rzepaku, no nie wiem, muszę pomyśleć jeszcze. Może zrobimy już taką akcję jak kupię może dzisiaj albo jutro, słuchajcie, tego Bizona Super. I zrobimy sobie tak, że na jednym polu Claasa i Bizona Super. Powiedzcie, co wy na to, jakby wam się podoba pomysł, zostawiajcie komentarz i łapkę w górę. Także no to by był chyba fajny właśnie taki odcineczek na dwa kombajny, bo tu ostatnio był już jeden odcinek, że Claasem kosiłem, także nie będziecie oglądali tego samego, tylko na innym polu. I mówię, no i zastanowię się nad tą akcją ziemniaki, tylko mówię, jak macie, to podrzućcie jakąś kopaczkę. Nawet z ogławiarką, tylko kopaczkę, która nie ma jakichś większych problemów z obsługą. Bo pewnie są jakieś, nie przeszukiwałem tyle forów, aż innych, także. Dobra, wszystko co znajdowałem, to mówię, było takie badziewne, że ciężko było cokolwiek tym zrobić. Dobra, teraz orka idzie całkiem ładnie. Tutaj stwierdziłem, że zrobię taką popołudniową, bo jak oglądacie moje filmiki, to w większości to jest godzina 9, 10, także mówię, może zmienimy ten czas, że tak wszystko nie robimy o jednej godzinie jednego dnia, także... Nie wiem, może jakiś odcinek zrobię też tutaj przy pracach przy zwierzętach, tam karmienie krów, świń, o, no może taki odcinek też krótki wrzucę. Ze sprzątania, z karmienia takie, no tam bardzo ciekawe nie będzie, bo tam wielkiej rewelacji nie ma, no ale zawsze jakaś odmiana, tak? Nie będziemy w kółko kosić, orać. Dobra, powolutku, bo zaraz sobie wjedziemy w soję na drugim polu i będzie płacz. Wykręcimy sobie. Dobra, zobaczymy jak to wygląda, opuścimy. Dobra. Tutaj 17, powiem wam, ma super animację w porównaniu z 15. Gdzieś tak zapierałem, że 15 najlepsza, nie będę nagrywał, na pewno na 17 wystarczy, ale jednak powiem wam, że wszystko już czasem się nudzi, także być może kiedyś będą też jakieś, ale to w dalekiej odległości odcinki, jak tutaj w 19 jak zmienię kombajn. Teraz, że do 19 coraz ciekawsze mody też powstają, bo na początku wiadomo, jak to do każdej serii jakieś tam prototypy takie podstawowe na podstawowych skryptach, także... Ale jak na razie to będą odcinki u mnie z 17. Mniej lub więcej, no ale na razie 17. Być może z czasem nastąpi zmiana mapy, bo podejrzewam, tak jak na Osinie się nagrałem, także podejrzewam tu też. Tylko muszę taką mapę znaleźć właśnie, żeby było dosyć duża, dużo pól, ukształtowanie ciekawe, właśnie błota na polach, bo jest super zabawa wtedy. Ale na pewno coś takiego będzie. Z czasem jakaś zmiana mapy, jakaś przeprowadzka na inne gospodarstwo.
To nie wiem, czy tak typowo w polskich klimatach, czy właśnie też, bo bardzo mi się spodobała właśnie gra na tych nowych takich maszynach typu Fendt, te Fendt, może Claas to kombajn, ale Fendt, Maseje, także zobaczymy. John Deere jakieś. Deutsche, no teraz tego Deutscha czarnego sprzedałem, bo zastąpiłem tego Deutscha czarnego, którego tam pewnie kojarzycie tutaj John Deere'em. Też już tego John Deere'a miałem, ale na początku on mi się nie spodobał, także go wrzuciłem, za chwilkę nim popracowałem i za chwilkę go wyrzuciłem, ale teraz jakoś mi tak się odwidziało i mi się spodobał znowu. I dlatego go wrzuciłem. Dobra, zrobimy... O, cholera, nie, tutaj nie wjedziemy. Zostawimy, może po tej trawie bardziej pojedziemy, o, zrobimy sobie tak. Żeby tu zebrał przy tej granicy, bo często zostaje potem przy granicy i tak o. Kultywatorem by było łatwiej zebrać, ale tu jak wzięliśmy pług, to zrobimy sobie pługiem. Także być może jakiś kolejny odcinek właśnie, wiecie co, zobaczę jak tam u zwierząt, może nagram taki właśnie krótki odcinek właśnie z karmienia zwierząt. No, pięknie zbiera. Także najprawdopodobniej będzie taki odcineczek, chyba że mi coś się odwidzi, wrzucę jakąś inną akcję. Zobaczymy, może jakieś pole kupię, może albo będzie karmienie zwierząt w przerywniku. Dobra, to już skończyliśmy. Albo, o, masakra. Albo słuchajcie, zrobimy sobie te żniwa na dwa kombajny. Chyba poszukam sobie kombajnów. Dobra, to niech zostanie taki kawałeczek. Poszukam, bo gdzieś mam w modach tego bizona, także poszukam, który to będzie i zrobimy sobie tu chyba akcję. Wolno, wolno, żeśmy rzepaku nie zaorali. Tutaj koszenie rzepaku właśnie na dwa kombajny zrobimy. Jednego od jednej strony, drugiego od drugiej strony puścimy. Może będzie jakiś fajny odcineczek. Tylko czy dzisiaj, no zobaczę, może mi się uda coś tam jeszcze dzisiaj nagrać, zobaczymy. Tam na pewno będziemy musieli Claasem sobie dokończyć, ale to już poza odcinkiem, bo tam już jest właściwie kawałek tego pola. Oj, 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 oj. Dobra, weźmiemy sobie tego Fendta i ten tutaj na podwórko, bo będzie też do umycia zestaw od razu. Może sobie się zaraz zostawiać te zestawy, potem stoję. Dobra, słuchajcie. Na tą chwilę to by było wszystko. Dzięki za oglądanie. Czekajcie na następne odcinki. Zamkniemy sobie tu jeszcze wrota, bo 60 będę musiał wstawić, ale to może potem. Zostawiajcie łapki, komentarze, motywuje mnie to do kolejnych nagrań. Pozdrawiam wszystkich. Cześć!